Siemanko widzowie, z tej strony ja i przywitaj się, Dzidzik.
No, kapibara, chomik, ara, ukośnik dżidżik.
Ogólnie na... Ogólnie wrzuciliśmy gierkę o tematyce Undertale R N G. Gra nazywa się RandomTale. Y, Dam linka w opisie.
No, bo ciężko będzie wyszukać, dopóki gra nie będzie miała przynajmniej jednego aktywnego gracza.
No. Więc tak. Jeżeli chcecie, to sobie wejdźcie. Wszystko działa. Nie, można dropić. I powodzenia w trafieniu. O, jeżeli chcecie, oprowadzę was po mapie. Tu jest wielka pufa wie- największego gracza. Tu jest...
Jak chcecie, to możecie zagrać z kreatorami, czyli z nami.
Ta, my będziemy zazwyczaj aktywni.
<laughs>
Zobacz, tutaj mamy Papyrusa, którego koło niego możesz usiąść.
No.
Sans Undertale, domki i Grillby's, które, do których mo możesz wejść i usiąść nawet w barze. O, proszę. Ketchup masz przed sobą. Jeżeli nie lubisz ketchupu, to frytki i burger. Polecam. A co, my kończymy. Siema.